Eloszka, witam w kolejnym odcinku z Assassin's Creed trzy D L C Tyrania Króla Waszyngtona. Zdobyliśmy nową umiejętność ostatnio, yy, umiejętność niedźwiedzia. Co to za szop tu? Chodź tu, chodź tu, kurwa, dwa szopy, ty. No to tak od razu z kopyta wjedziemy w nie.
Jama.
Poskurujemy sobie.
Jama.
A, yy, Lakensa zostaw. Może. Ogólnie teraz na streamach yy, co dwa tygodnie rano przechodzę tu właśnie asasyna, znaczy dobijam trofki. Także zapraszam rano, około dziewiątej. Jezu, ile tu jest skarbów, tu jest dopiero misja główna. Więc spróbujmy sobie zgarnąć ten skarb, którego ostatnio nie mogłem ogarnąć. W ogóle mam poszukiwany jestem strasznie mocno. Nie wiem dlaczego, czy dałoby się to jakoś niwelować czy coś. Kurwa, nie dobiegnę tu chyba. Tędy przejdę? No nie przejdę, oczywiście, że nie. Gdzie te gamonie są? Ale tu mnie przyczają. No jak? Ja nie wiem, dlaczego oni mi tutaj widzą w tym miejscu, skoro ja jestem niewidzialny. Nie mam kurwa bladego pojęcia. Lecimy tam do tej piramidy powoli. Oni teraz będą mnie wszyscy ganiać tutaj oczywiście. Czemu by nie? Pomóc cywilowi, umierającemu z głodu. Tam jest cywil, tu są... O Jezu, oni mnie widzą, no. Jak oni mnie tu strasznie poszukują mocno. No i leżę w ogóle na glebie. Zajebiście. Nie, ja muszę gdzieś się yy, skryć jakoś. Muszę użyć jakiegoś tego. W ogóle można tutaj się... Kurwa, jak strzelają, ty. Nie mam życia, nie mam nic. Co tu się dzieje w ogóle w tym Nowym Jorku? Jakaś rzeźnia. Aha, to w ogóle nie mogę wyjść teraz. Tego co... Ja pierdolę, ile ich jest! To jest tragedia, ty. Szypały do mnie strzelają. Dupy. Nie można tego jakoś usunąć, tego zagrożenia? W ogóle zejść nie mogę. Oni szybko przychodzą w ogóle.
Nie mów, że mnie zobaczycie. Się w kurwie. No oni mnie widzą, ty. No jak to jest możliwe? To się coś odpierdala dziwnego. Ej, idź pan w chuj. Może tu się zatrzymam, to mnie nie zobaczą. Kamonie. Nie no patrz, no przyszedł tu, ty. To jest kurwa niemożliwe aż. Nie no ja pierdolę, co tu się odpierdala, no. Czemu ja nie mogę ich zgubić? Idę do tej misji, spróbuję tam wejść jakoś. Mnie to zaczyna wkurwiać już trochę w tym Nowym Jorku. Nie będę zbierał tych skarbów na razie, pierdolę to. Nawet nie można sobie usunąć tego. Poszukiwania. Yy, może to później po prostu minie jakoś. Mam nadzieję, bo na razie to jest chujnia z patatajnią. Oni mnie na każdym kroku widzą. Dobra. Trochę się ogarnęło. Nie wiem, co to jest za ikona ta. Tych trzech ludzików tutaj. Broń cywilów, aha. Na razie nie chcę ich bronić, ja chcę iść do misji, bo mnie tu wkurza ten Nowy Jork. Nic tu nie mogę zrobić. Strasznie mnie tutaj jadą wszyscy. Gdzie ta misja jest? Nawet nie wiem, gdzie ta misja jest, ty. Na górze. Idziemy, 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 robimy. Jest Franklin. Zastąpienie się Morza Błękitnego. Zobaczymy. Nie wiem, czemu to jest tak ciężko w tym Nowym Jorku. Już się wszyscy napierdalają.
Thank God you're here. The rebels saw their chance when we drew Washington to the docks. They're attacking the pyramid.
Their escape is cut off. They will be cut to ribbons. I must get down there.
No i będziemy się iść bić, tak? Świetnie. Dotrzyj do Jeffersona. No dobra, dotrzemy do Jeffersona. Dotarliśmy. <laughs> Trudno nie było z tymi mosami. Że oni muszą mnie wykrywać po prostu. Taka może jest część tego wszystkiego. O nie! Zabij pięćdziesiąt błękitnych kubraków. Co mam tu zrobić? A ja mogę tak też skoczyć, wow. O kurwa, dobre. Uuu.
Tupta sobie. Tupta sobie jesz.
You! Can you perform such a feat again? Washington has us completely surrounded.
I will hold off any reinforcements. You fight your way back to the main gate.
Okej.
Fall back, men! Fall back!
O fuck.
Bluecoats firing from above. Take them out!
No to jak ja mam tamtych ściągnąć? Lepiej było chyba tak to zrobić. Nie tak. Możesz się nie patrzeć na nich? Nie tu! Kurwa. Patrz, nie dadzą mi tam wejść.
They're firing down on us. Take those men out!
Spadłem. No to się odpierdala w ogóle. Yeah. O kurwa, będę ginął.
Stop those men up there!
Chowaj się w stogu, aby zyskać zdrowie. Świetnie. Dobra, jebło.
They're firing down on us! Take those men out!
Muszę pięćdziesięciu tak rozjebać.
Stop those men up there!
Też tamtego też muszę bronić. Ła. Ledwo leżę. Znaczy ledwo żyję. Zaraz ginę. Po każdym tym gościu powinien się odradzać szybciej do zdrowia.
They're firing down on us!
Troszeczkę.
Take those men out! Stop those men up there!
Próbuję zabić pięćdziesięciu. Już nie, nie wiem, czy to będzie dobry pomysł. Ale zajebał. Kurwa, wiedziałem, że mnie trafi. Pierdolony, no. Eee. A chciałem zaliczyć wszystkich, no. <laughs> Chciałem zaliczyć wszystkich. Dobra, widzimy się z chwilę później. Ja sobie pozabijam ich trochę.
Bluecoats firing from above! Take them out! Destroy the gate!
What is this disturbance?
Your Highness, some of the people are attacking the pyramid.
People attacking. I am the people.
A ty jesteś ludem,
Yes, my liege.
I am the people!
kurwa.
I have given myself to the cause of freedom. Do they not see? I've sacrificed my entire life for them. Defeated the English. I gave them liberty. Me! And yet still they rebel. This is madness.
You are our beacon, Your Highness.
Wasza wysokość. To też czym atakują? Jakie to w ogóle ciężkie było zrobienia. No dobra, ale zrobiłem ten, ten. Ja muszę wejść... A, jeszcze tą bramę zniszczyć tutaj. Dobra, okej, udało się. No i co teraz? Zniszcz... A, jeszcze tą bramę. O matko. Czy mogę zrobić to z tej strony? Nie, czy nie bardzo? Mogę! Uciekajcie!
You saved my men. We must all scatter and disappear into the city. Who are you?
Jestem asasynem! Kurwa!
Ratonhnhaké:ton.
Ragamana Magadeon. Okej,
A pleasure, sir. We will meet later and plan our next move.
okay, czyli mam jakiegoś nowego sojusznika, Jeffersona. Nie no, a ci mnie dalej szukają. Ucieknij z tego terenu. Matko. A ci dalej swoje, nie? Kurwa. No ja powinienem wejść do tej piramidy, go zajebać od razu. Króla od siedmiu boleści, kurwa. Jezu, jak oni będą mnie tak ganiać. Ja dziękuję, naprawdę. No patrz, no już tu przyszli, no.
Kurwa, niedźwiedziem ich. Nie no, to, to, się, tu się nie da w ogóle poruszać po tym mieście. Jak oni tu są. Wszyscy. Nie mogę wejść w interakcję, bo jest dupa. Nie no, jest tragedia, nie? Zaatakuj konwój. Dobra, ten konwoju nie będę atakował teraz. Chcę po prostu stąd uciec. Jak najdalej, kurwa, żeby mnie nie atakowali tak. Biegną tu? Ja chyba, chyba ich zgubiłem. Taką nadzieję. No skąd? Skąd, kurwa? Zabili w ogóle tamtego. Ja pierdolę, co tu się dzieje? Nie no, to widzę, że tu się nie da inaczej niż, yy, niż iść do misji kolejnej i sobie to olać. W ogóle nie mogę wskoczyć. Gdzie ta misja jest? Pierdolę, oni mi cały czas widzą. To jest chore tutaj. To się nawet ukryć tu nie da, nie? Głupota. Patrz, no nawet na, na dachu jest dupa. Jak ja mam zbierać te skarby? Skoro oni mnie tu wszyscy widzą non stop. Dobra, wchodzimy od razu do misji kolejnej. To bez sensu jest. Siema, panie Jefferson. No nie mogę wejść. Muszę być anonimowy. On już mnie wykrył. Nie, ja nie wiem, co trzeba zrobić, żeby oni mi... Dobra, jest, mamy. Udało się wejść w misję.
Well, sir, I have never seen anything like what you did back there. A resourceful man like yourself could easily help the people.
My goal is to take Washington down. The rest is none of my concern.
We'll never defeat Washington without the people of New York behind us.
And what do they want?
They're starving. We will win their support if we feed them. However, all the food is controlled by John Fitzwilliams.
He is the most corrupt official in a city filled with corruption.
Bring him to me, and I will track him to his stores of food.
Jakiegoś Fritz, Fritz Klika będziemy musieli znaleźć, kurwa. Musimy się... Yy, musimy ludność na naszą stronę przekabacić. Jak ja bym takim...
There's Fitzwilliams. You won't find a worse bloodsucker this side of the Atlantic. He sells the food at inflated prices and skims the extra for himself.
I do not care about him. We only care about getting people something to eat. Eventually, he'll lead me to his hoard.
Jak ja bym takim królem został? Zamiast Waszyngtona? Dobra, śledzimy typa. Patrz, teraz mnie nie wykrywają. Nie no, wykrywają, ja nie wiem. To jest chore, kurwa, to tu się odpierdala w ogóle. Ja mnie teraz zobaczy. Co tu się, kurwa, dzieje w tym jebanym Nowym Jorku? Kto to wymyślił, kurwa? Ten zjebany dodatek. On jest fajny tylko jeśli chodzi o te moce, a tutaj w tym Nowym Jorku to jest tragedia, co tu się odpierdala. Nic nie można zrobić normalnego. Dobra, gdzie będziesz szedł? No, jak oni mnie, kurwa, zobaczyli do chuja wafla, no? Dlatego, że ja ludzi, ludzi popycham niechcący? Może tak być w sumie. Ale bez przesady, kurwa. Tak, chyba tak. Chyba dlatego, że ludzi popycham. Pod o, osłoną tego, tego wilka. Pan idziesz, panie Fitz, Fitzwilliams.
Shut up. If you were a real man, you'd go rob something.
Wyłudza hajsy, kurwa. Gamoń.
Dobra. <clears throat> Pa, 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 wariata, ty. Zajebał mu hajs. Znaczy tamtemu chyba. O, postrzelił go. Dziękuję. Tak się załatwia sprawy. Gdzie ty kurwa idziesz? Daleko jeszcze?
Hey, pretty missy. I'll give you some food if you're real nice to me. You know what I'm saying.
All your carrots are rotten. Especially your little.
Ej, marchewki cuchną. <laughs> Zwłaszcza to najmniejsze. <laughs> O, ale go załatwiła. O, chyba doszedł. Dobra, ukradnij wóz, zabij Filipica pozostając niewykrytym. I ukraść wóz. Najpierw jak tam wejść? Filipit schodzi tam. Hmm. Dobra, musimy jakoś to zrobić.
Right under Washington's nose.
Dobra.
The king gets a cut of every carrot and turnip.
Kurwa, pies tu jest.
You think Washington's a part of this?
Jak mam ukraść wóz? Interakcja. Kurwa, chcecie się bawić? To się zabawmy niedźwiedziem. Te kurwy. Kurwa, nic nie widzę. A, prawie by mnie zastrzelił.
Dobra, mamy wóz. No ten co najebany tu robi?
You. Yes, you.
I, I wasn't doing nothing.
Thomas Jefferson needs someone to get this cart of food to hungry people.
To sell it?
Give it.
Free food for hungry folks. I'm your man, friend.
Get some friends. We will take as many cartloads as we can.
Pozwól, by uszkodzenia wozu przekroczyły pięćdziesiąt procent, wykonaj trzy podwójne orle zabójstwa. Jak ja mam, kurwa, orle zabójstwa wykonać?
Right there. Bluecoats.
To? To nie jest to.
Up there.
Nie mogę tak zrobić. Lot orła. Nie wiem, jak się wykonuje ten orle zabójstwo. Pierdalaj na dół.
Over there.
Kurwa, ile się tu zbiera, ty?
I'm in trouble over here. Come back.
Oh no.
Help! I need you over here.
No zabij go. Mm, to jest jakaś skrzynka, ale dobra, na razie nie będę jej brał. pięćdziesiąt procent to jest problem będzie chyba do zrobienia.
Can't go through there. Blow up those kegs.
Nie mam pojęcia, jak to się robi. Kurwa, co tu się dzieje z tymi ragdolami? Kurwa, zabijesz go dzisiaj?
Aha. To nie było. No i chuj. Zajebiście. Kurwa, no zabij go w końcu, do kurwy nędzy. O. Rozjebałem chyba trochę. Ja pierdolę. Jeszcze? Ja pierdzielę, no. Wow. To było dobre. Nara, gościu. Nie wiem, jak się to orle zabójstwo robi. Nie mam pojęcia. Dobra.
Wasn't sure I was gonna make it out alive, but goddamn, this is the most fun I've had all week. Thomas Jefferson, people! This here food is thanks to Mister Thomas Jefferson.
Thomas Jefferson!
Thomas Jefferson!
Just a few carrots, and he has won their loyalty.
A ja? A ja to co? Ja odjebałem, kurwa, kawał czarnej roboty. Chciałem się bić z tymi idiotami. No i niezaliczone. A idź pan w chuj. Dobra. Yy, na tym zakończymy. Lajkensa zostaw komentarzyk walnij i widzimy się w kolejnym odcinku. Zapraszam na streamy. Serdecznie zapraszam. I na drugą serię z South Parku. To już będzie chyba ostatni odcinek, tak mi się wydaje. Coś tak może mi się wydawać. Zobaczymy. Dobra, trzymajcie się. Siema.